Amnesty International jest globalnym ruchem ponad 7 milionów ludzi, którzy niesprawiedliwość na świecie traktują osobiście. Razem zmieniamy świat, by każdy mógł korzystać ze swoich praw, czytamy na stronie amnesty.org.pl. Na stronie tej organizacji można również przeczytać o tym, czym się kierują działacze Amnesty International w swojej pracy. W swoich działaniach kierujemy się uniwersalnością i niepodzielnością praw człowieka, bezstronnością i niezależnością, solidarnością międzynarodową i skutecznymi działaniami na rzecz konkretnych osób, których prawa zostały złamane. Dzięki skutecznym badaniom, rzecznictwu, kampaniom, akcjom i edukacji oddajemy oprawców w ręce sprawiedliwości. Zmieniamy opresyjne prawa i uwalniamy ludzi więzionych za wyrażanie swojego zdania. W deklaracjach słownych brzmi to bardzo dobrze, a co z czynami? Wielu ma tu wątpliwości, czy niektóre działania tej globalnej organizacji są sprawiedliwe i dobrze odczytują rzeczywistość. I tak na przykład w tygodniku Niedziela w artykule pod tytułem Zdradzone ideały możemy przeczytać m.in., że na początku sierpnia opublikowała raport zawierający oskarżenie pod adresem żołnierzy ukraińskich, że walczą w miastach, które rosyjska armia chce okupować, narażając w ten sposób życie mieszkającej tam ludności cywilnej. Zignorowano przy tym fakt, że Rosjanie pogwałcili wszelkie wymogi prawa międzynarodowego, uniemożliwiając mieszkańcom opuszczenie miast. Nie stworzyli żadnego korytarza humanitarnego do ewakuacji ludności cywilnej, a nawet strzelali do bezbronnych ludzi, gdy ci próbowali się wydostać z oblężonych miast. W sieci internetowej możemy znaleźć wiele ciekawych wypowiedzi na temat opublikowanego raportu Amnesty International dotyczącego ukraińskich żołnierzy.
Zacznijmy może od samego początku, czyli tego, co w tym raporcie jest i co wzbudza takie zastrzeżenia.
No właśnie.
Bo rzeczywiście raport stawia taką dość bardzo wyraźną tezę, że Ukraińcy naruszają międzynarodowe prawo humanitarne i ze względu na to, że bazują swoje jednostki wojskowe w regionach dość gęsto zaludnionych, to narażają w ten sposób cywilów na niebezpieczeństwo. No, problem pojawia się tutaj dość wyraźny, w związku z tym, że międzynarodowe prawo humanitarne jest generalnie instrumentem, które cywilów ma chronić. Ale co w sytuacji, w której tak naprawdę jego zastosowanie mogłoby mieć efekt dokładnie odwrotny. No bo zobaczmy, co się stało w Buczy, znaczy co się stało w tych wszystkich podkijowskich miejscowościach, gdzie ukraińskiego wojska nie było. Znaczy my wiemy, że Rosjanie nie przestrzegają żadnych cywilizowanych zasad prowadzenia wojny. Tak? Dla nich to nie jest wojna, tylko specjalna operacja wojskowa i oni celowo biorą, celowo atakują obiekty cywilne, celowo atakują cywili, dlatego żeby wywierać jakąś presję na społeczność międzynarodową, na Ukrainę i tak dalej, żeby zastraszyć po prostu ludność cywilną. W związku z tym ukraińskie wojsko musi znajdować się w terenach gęsto zaludnionych, dlatego że to jest po prostu ochrona przed wojskiem rosyjskim. Gdyby Ukraińców nie było, to mielibyśmy prawdopodobnie powtórkę. Widzimy w Chersoniu teraz to, co się dzieje.
A ten raport w mojej ocenie jest skandaliczny i niestety takimi publikacjami Amnesty International stawia się w jednym rzędzie z wieloma innymi pożytecznymi idiotami Kremla. Niewątpliwie będzie Amnesty mogło liczyć na powielanie tego raportu w internecie, w mediach społecznościowych przez rosyjskie źródła informacyjne, również przez rosyjskich trolli. Niestety ta publikacja sprawia wrażenie, jakby stawiała znak równości pomiędzy rosyjskimi i potencjalnymi ukraińskimi zbrodniami wojennymi, co oczywiście jest skandaliczne, bo prowadzi do wniosku, że zarówno Ukraina, jak i Rosja są w równym stopniu odpowiedzialne za cierpienie ludności cywilnej i właściwie zamazuje różnicę pomiędzy ofiarą a agresorem. Ja myślę, że takie działania są niedopuszczalne. Oczywiście nie można wykluczyć, że zdarzały się przypadki, w których chociażby wojska ukraińskie znajdowały się zbyt blisko obiektów cywilnych. Na wojnie pewne tego typu incydenty mogą mieć miejsce, natomiast ten raport po pierwsze nie przytacza konkretnych dowodów, ale przede wszystkim, jak mówię, rysuje obraz, którego wyłania się taka wizja, w której armia ukraińska również przyczynia się do śmierci, do cierpienia cywilnych mieszkańców Ukrainy, co jest po prostu kłamstwem i nieprawdą. Dokładnie takiej wody na swój propagandowy młyn potrzebuje dzisiaj Kreml po to, żeby próbować zamazać obraz zbrodni, które popełnia.
Jest bardzo przykro, że tak zasłużona organizacja na takie już zupełnie dziwne tory zboczyła. No można po prostu jedynie się domyślać, że jest pod dużym, naprawdę bardzo dużym wpływem środowisk lewicowych. Stąd oczywiście włącza się w ten chór grillowania Polski pod rządami Zjednoczonej Prawicy, ale to, co zawarła w raporcie dotyczącym Ukrainy, to jest absolutny skandal. No to jest po prostu nic innego jak wsparcie agresora przed państwem, które się broni. Ukraina się broni przed rosyjską agresją, no, używa dostępnych środków i przeciwko wielokrotnym przecież siłom rosyjskim takich środków używać musi. No, ja nie słyszałem słów krytyki w Polsce, również ze strony opozycji, co trzeba przyznać co do tego, w jaki sposób, jakimi środkami Ukraina broni się przed rosyjską agresją. No, jeżeli Amnesty International tego rodzaju wnioski wyciąga ze swojej inspekcji na Ukrainie, no to rzeczywiście może budzić poważne wątpliwości, czyją stronę w tej chwili ta organizacja popiera.
Polska również została źle oceniona przez organizację Amnesty International w kontekście działań polskich służb na granicy z Białorusią.
Ta reakcja polskich władz i części polskiego społeczeństwa jest dokładnie odwrotna. Proszę pamiętać, że my w zasadzie teraz nie mówimy o kwestii przywilejów socjalnych czy polityki migracyjnej Polski bądź Unii Europejskiej, tylko o ochronie fundamentalnych praw, takich jak prawo do życia czy wolność od tortur. Bo musimy mieć świadomość, że to, co dzieje się na polsko-białoruskiej granicy i to, co dzieje się w polsko-białoruskich lasach, ale także później na przykład w ośrodkach strzeżonych dla cudzoziemców, to jak wyglądają w Polsce deportacje, jest pogwałceniem tych praw. I argumenty, które są podnoszone w debacie publicznej, że jest to właśnie wojna hybrydowa, że to są działania dyktowane przez Kreml, naprawdę są w tym zakresie są niedrugorzędne, bo ci ludzie, którzy znajdują się na polsko-białoruskiej granicy, aktualnie walczą o życie i bez względu na to, jak oceniamy ich motywację i jak oceniamy kwestie polityki, geopolityki, naszym obowiązkiem jako demokratycznego państwa prawa, w moim głębokim przekonaniu, jest ochrona życia tych ludzi. Przypomnijmy, że ten kryzys nie zaczął się w polsko-białoruskich lasach, ale on zaczął się tak naprawdę na długo przed tym, kiedy Polska Straż Graniczna regularnie odmawiała przyjmowania od ludzi, którzy próbowali przedostać się na terytorium Polski, wniosków o ochronę międzynarodową, czyli mówiąc popularnie o nadanie statusu uchodźcy. A więc ci ludzie bądź ich poprzednicy starali się już wjechać na terytorium Polski w sposób całkowicie legalny, czyli na przejściu granicznym i w ten sposób ubiegać się o ochronę międzynarodową. To się po prostu nie udało. Polska, łamiąc standardy międzynarodowe i łamiąc konwencję, której jest stroną, odmówiła rozpatrzenia wniosków tych osób o nadanie statusu uchodźcy. I jedna bardzo ważna rzecz wymaga tutaj podkreślenia, ponieważ Amnesty International, jak i inne organizacje pozarządowe, które są zaangażowane w tą sprawę, apelują w zasadzie tylko i wyłącznie o stosowanie prawa, czyli o przyjęcie wniosków o ochronę międzynarodową. Nie ulega żadnej wątpliwości, że wnioski te powinny zostać później we właściwy sposób rozpoznane. Te, które zostaną należycie uzasadnione i o sytuacja których osób będzie potwierdzała kwestię konieczności przyznania ochrony międzynarodowej, powinny zostać rozpoznane pozytywnie, a oczywiście inne nie. Natomiast Polska nie robi nawet tego, czyli odmawia w ogóle przyjmowania wniosków od tych osób.
Amnesty International powstała w 1961 roku z inicjatywy brytyjskiego prawnika Petera Benensona. Dziadek Benensona jako rosyjski bankier pochodzenia żydowskiego uciekł przed rewolucją bolszewicką z Rosji i osiadł w Anglii. Niestety jego majątek pozostał w rękach bolszewików, a na obczyźnie rodzina Petera Benensona żyła biednie. Peter od najmłodszych lat wykazywał dużą wrażliwość na ludzką krzywdę i włączał się aktywnie w pomoc ofiarom reżimów. Po II wojnie światowej rozpoczął karierę prawniczą. Uważał, że społeczeństwo może być lepsze tylko wtedy, kiedy nastąpi w nim odnowa moralna i duchowa. Peter Benenson był człowiekiem Pax Christi, międzynarodowego katolickiego ruchu na rzecz pokoju. W 1980 roku został prezesem Chrześcijańskiego Stowarzyszenia Przeciwko Torturom. Amnesty International od początku ściśle współpracowała z Kościołem katolickim, a jej pierwotnym celem było ratowanie ludzkiego życia.